Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale. W filmie, w którym pokażemy Wam, co dorwałyśmy, czy to będzie taki haul kosmetyczny, bo Boże, jak dawno nie było haulu kosmetycznego, takiego typowo haulu kosmetycznego.
Bardzo dawno.
To będą też tanie i dobre kosmetyki, więc trochę w jednym, że tak powiem, chciałyśmy w tym filmie zawrzeć. I wszystkie kosmetyki są z drogerii Jawa, nowa dla nas drogeria. Mamy nadzieję, że Wam ten film się przyda. Zaczynamy.
No i właśnie tak jak już Mar wspomniała, drogeria Jawa, czyli tak naprawdę nasz początek przygody z tą drogerią, ponieważ wcześniej tam nie zamawiałyśmy, ale na wstępie dajcie znać, czy drogeria Jawa jest w Waszym sklepie, bo oczywiście to jest aż ponad w Waszym mieście, w Waszym sklepie, w Waszym mieście, bo jest ich aż ponad 70, więc myślę, że na pewno trafimy na kogoś, kto pewnie regularnie w tej drogerii zakupy robi.
W Waszym mieście. Tak.
No ale oczywiście my skorzystałyśmy z tej opcji internetowej, bo taka również jest, czyli osoby z całej Polski mogą tam zamawiać. A myślę, że warto, bo faktycznie dobre jakby marek kosmetycznych, które są popularne, które są dobre, które są znane, ale też perełki, które możecie odkryć. No i sam fakt tego, że ta dostawa jest bardzo szybka. My byliśmy w szoku, jakby planując ten film, miałyśmy z tyłu głowy, żeby doszło.
Tak.
Doszło tak szybko, że naprawdę jesteśmy super zadowolone, że tym bardziej w takim okresie, no, nazwijmy go gorącym, jednak końcówka roku zawsze taka w zakupach internetowych jest, więc jesteśmy tym bardzo miło zaskoczone. No i też właśnie dzisiaj będzie sporo nowości tak naprawdę, które są przez nas już sprawdzone i które są naszymi powrotami do produktów, które są klasykami, ale które właśnie są bardzo tanie i naszym zdaniem, skoro już wspomniałam o tym gorącym okresie, też są świetnym pomysłem na prezent albo na dodatek do większego prezentu. Także, no właśnie, no to zaczynaj, Martynko. Co tam wybrałaś i co jest, że tak powiem, twoim na przykład top?
A, o kurczę, nie, powiem Wam tak, nie mam top.
O, widzisz. No dobra, to top nie.
Nie mam top, dlatego że wszystkie te kosmetyki, które Wam pokażę ze swojej strony, wszystkie są ok.
Okej.
Wszystkie mi się sprawdziły, wszystkie przepróbowałam, oprócz gąbeczki, ale to za chwilę. Zacznę od tuszu do rzęs. Jest to Essence I Love Extreme. I dlaczego w ogóle ja postawiłam? Pisałam do Karoli, że teraz są takie wiralowe tusze, właśnie Essence, które są wow, wow, wow. I powiem Wam, że byłam w totalnym szoku, jak ten tusz w ogóle jest świetny od razu za pierwszym użyciem. On w ogóle jest mega tani. Ogólnie wszystkie, no ustalmy, wszystkie dzisiejsze kosmetyki są naprawdę tanie. Okej, nie będzie, może nie ma co powtarzać, bo bym to robiła przy każdym kosmetyku.
<laughs> Dokładnie.
Ale to jest tusz, który przede wszystkim pogrubia. Znaczy mam go teraz na rzęsach, nie wiem.
Masz mega podkręcone, a ty masz normalnie, naturalnie pokręcone, a teraz mam wrażenie, że one po prostu aż chcą ci się zawinąć, wiesz.
Tak. Ale zobacz, jaka wielka. Jest wielka, ale, znaczy okej.
Wow, oh, me like it.
Pierwsze użycie było takie, że się wystraszyłam, mówię, Jezu, jakie to wielkie, ale z drugiej strony nie miałam kompletnie problemu z tym, żeby się wybrudzić, ale to jest jeden z tych tuszy, który i pogrubia, i podkręca, i trochę wydłuża, ale jednocześnie od razu za pierwszym użyciem ma już tą gęstość, tą konsystencję.
Wiem, że nie musisz odczepić.
Tak, nie jest taką wodą, że trzeba poczekać, wiecie, po paru użyciach, żeby zgęstniało to od tego, że powietrze wejdzie. Więc jest naprawdę świetny, bardzo Wam polecam. Byłam w totalnym szoku, że TikTok mnie trochę tak zinfluencerował, ale no poddałam się temu i stwierdziłam, wow, jest jeszcze jedna opcja, bo to się Princess. To jej polecam, tylko ona ma naturalną szczoteczkę.
I potem też jest świetny, więc dajcie znać, czy w ogóle widziałyście ten wiralowy tusz, bo ja uważam, że no jest naprawdę genialny.
To ja pozostanę przy jakby szczoteczce do tuszu, do rzęs, ale jednak jest to żel do brwi. I powiem Wam szczerze, że sięgnęłam teraz po Catrice. No, Catrice dzisiaj się jeszcze pojawi u mnie.
To prawda, to prawda.
Nawet wow, jestem w szoku, że aż tyle razy, ale ja przez bardzo długi czas ostatnio używałam tylko tych mydełek i po prostu tych takich szczoteczek do wczesywania tego mydełka w moje brwi, bo jak wiecie, no ja tak naprawdę właśnie bardzo rzadko dodaję jeszcze jakiś kolorystyczny, że tak powiem, element, akcent w postaci jakiejś kredki czy pomady. To już jest bardziej właśnie, jak już mam powiedzmy mocniejszy makijaż, żeby to się wyrównało, ale na co dzień właśnie tylko takie mydełko mi wystarcza, bo najbardziej zależy mi na tym, żeby po prostu te brwi unieść. No i nie ukrywam, że przy tym, że ja sobie bardzo minimalizuję czas porannego makijażu, chciałam mieć gotowy produkt. Chciałam mieć produkt, który po prostu wyciągnę, po prostu będzie już z gotową szczoteczką i tylko będę musiała go nakładać, ponieważ też, no, <laughs> wiecie o tym, że ja pędzli myć nie lubię i tak samo jest z tymi szczoteczkami, że niby to jest prosta sprawa, tak, taki dokładnie jeszcze przyklejający i powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, że faktycznie mocno unosi, jest trwały, więc naprawdę wspaniale mi zastąpi po prostu mydełko i no właśnie, marka Catrice trochę przez nas zapomniana, a jest naprawdę świetna, tania i świetna.
A to jest super, że klej, ale ekstra.
I jeszcze właśnie przy okazji, bo teraz tak spojrzałam na te wszystkie rzeczy, które tutaj mamy, w drogerii Jawa fajne jest to, że do zamówień dodawane są w ogóle jeszcze próbki.
Tak, my dostałyśmy tyle tych próbek, że byłam w szoku w ogóle, że otworzyłam paczkę i nagle zobaczyłam dużo takich, wiecie, saszetek.
I to jest super.
Mówię, co jest, ja tego nie zamawiałam. A to było wszystko próbki.
Dokładnie.
Takie wiecie, no dość pokaźna, jakby to nazwać, talia. Tak, <laughs> kart.
Talia, że możecie sobie wypróbować. Plus to, że faktycznie tam, my mówimy tanie produkty, a tam one miały jeszcze zazwyczaj jeszcze obniżoną cenę, bo były aktualnie na jakiejś promocji i swoją drogą mamy kod rabatowy.
Tak, najważniejsze.
Jeszcze będzie, dokładnie, jest na dole w opisie wszystkie informacje.
Tak, tak. A propos brwi, moi drodzy. No brwi u mnie akurat, no, ja mam takie dziwne brwi. Ja mam dobry dzień brwi, mam zły dzień brwi. Macie też tak?
No oczywiście.
Tak z włosami. I czemu tak jest? Przecież brwi do brwi, tam nie ma co się zadziać innego, tam nie ma szamponów i tak dalej, żeby się źle ułożyły.
Ale tak jest.
No cóż, tak bywa. Ja dzisiaj na przykład mam fatalny dzień brwi, ale...
No chyba oszalałaś.
Fatalny, Karolinko, fatalny.
Czyli to ten fatalny dzień brwi leży tylko w psychice.
Ja przykrywam to po prostu włosami. Widzisz? Teraz nie widzisz. Trochę widać, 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 trochę widać, nie widać.
Ten sam styl.
Zakrywanko, słuchajcie. Bell, marka Bell, którą uwielbiamy i no myślę, że ona będzie już forever w naszych kosmetyczkach, bo naprawdę i te korektory od nich, cała ta seria z aloesem, wow. No i my też przez jakiś czas miałyśmy też taką faskę, że sporo marki Bell było właśnie pod kątem jakiejś tam czy tusze do rzęs, czy do brwi. I ja właśnie wróciłam do ich asortymentu do brwi, ale po coś nowego. To w ogóle jest produkt, który był tak ładnie spakowany, bo on był spakowany w takim jakby jeszcze plastikowym, no takim jakby pojemniczku, na którym był jeszcze nadrukowany cały opis tego, o co chodzi, więc tak był inaczej, tak ekskluzywnie, jakby byłam pewna, że nie był otwierany.
Więc to też jest fajne, bo w drogeriach, wiecie, czasami bywa, że są rzeczy wymacane, a tutaj totalnie wow. I w ogóle wszystkie kosmetyki, które mamy, one są zalaminowane, wiecie, takimi plasterkami, więc to jest super.
Tak. Macie pewność.
I ta drogeria mnie pod tym względem też bardzo ujęła, że mam pewność, że żaden z tych produktów nigdy nie był użyty i tak samo będzie na pewno stacjonarnie, że macie pewność. I to jest wow, więc wielkie ukłony dla tej drogerii. I to jest wosko kredka do brwi. To nie jest kosmetyk, który będzie Wam barwił tak, wiecie, tak mocno, hardkorowo, jak taka typowa kredka, czy nie żel, tylko pomada. Tylko to jest taka jakby półtransparentna konsystencja. O, widzisz? Ale im więcej dokładasz, widzisz, robi się ciemniej.
Tym mocniej.
I to jest, o, jest wosk, jest tak trochę usztywnia, bardzo łatwo się tym pracuje, bo on, mimo że jest lekko woskowaty, to czasami mi się takie kredki kojarzyły z takimi, co się łamią albo kruszą, a tutaj nie, jest taki ładny poślizg na brwiach, ładnie się wczesuje, jednocześnie układa, jak i nie daje hardkorowego efektu, więc też jak dla mnie na co dzień jest super rozwiązanie, więc naprawdę jestem też, no naprawdę dzisiaj są same takie zaskoczenia, bo wiecie, mówi się, że tanie kosmetyki nie, no jak tanie to na pewno tam musi być jakiś haczyk.
Intensywniejszy.
No tutaj na razie nie brak.
Haczyków brak. I dalej ciągniemy brwi, bo tak jak przed chwilą wspomniałam, teoretycznie mydełko czy żel zastępują mi codzienny makijaż brwi, bo na tym mi zależy, ale faktycznie jeżeli już mam po coś sięgnąć, żeby szczególnie wypełnić jakieś po prostu drobne luki, bo jeżeli właśnie podniosę moje brwi, to szczególnie gdzieś tam w końcówce, no ewidentnie gdzieś, jeżeli chciałabym, żeby to był makijaż bardziej perfekcyjny, powinnam coś z tym zrobić. I jeżeli mam coś z tym zrobić i jeżeli ma to mieć wciąż delikatny efekt, bo nie lubię zbyt mocno przerysowanych brwi, no to kredka jest takim dla mnie najwygodniejszą opcją, bo faktycznie to jest tylko przesunięcie kilka razy i zrobienie takiego dość naturalnego po prostu i dość naturalnej imitacji włosków. Kiedyś robiłam to cieniem, ale mam wrażenie, że wtedy zazwyczaj wychodził mi jakby już z góry mocniejszy efekt, bo przykładaniem pędzelkiem i tak dalej to już było dla mnie bardziej hardkorowe. To jest bardzo delikatna, a jeszcze to jest kredka, którą możemy jakby temperować, więc to jest dla mnie super, że ona właśnie nie jest z tych wyciskanek, bo ja bardzo właśnie nie lubię tego, że one się dość szybko łamią i nie wiem, kiedy się skończą.
Tak.
I to jest irytujące, że wiecie, że jeszcze chcę po nią sięgnąć, patrzę, nie dość, że połamana, to już jakby nic z nią nie mogę wykręcić, zrobić i tak dalej. Więc to jest fajne. No i ten kolor, który jest w ogóle, <laughs> aha, nie powiedziałam, co to jest. Catrice ponownie i to jest właśnie też kredka, która jest wodoodporna i akurat wzięłam numer 020, który jest właśnie takim idealnym taupe.
Tak.
Takim szaro-brązowym, czyli coś, co jest idealnie wpisane, że tak powiem, w kolor moich brwi.
Idealne.
W ogóle też wygląda nawet elegancko, nie wygląda jakby tanio.
Ładnie. Tylko się zastanawiałam się, jak leżała tam, co to jest za marka.
Dokładnie, więc taki zestaw z Catrice swoją drogą naprawdę polecam jakby przyjrzeć się i powrócić do tej marki, bo naprawdę to jest taka zapomniana w internecie. Kiedyś tych testów i różnych rzeczy tej marki było zdecydowanie więcej.
Było więcej. Mój powrót do mojego ulubieńca, w sumie naszego, sprzed lat, to jest pierwszy korektor, który w ogóle kiedykolwiek używałam, tak wiecie, bardzo tak intuicyjnie, intencyjnie, czyli wiedziałam, że po niego idę.
Zawsze do sklepu i marka Maybelline, czyli Affinitone, no to jest korektor, który jest idealny, jest cudowny, cieszę się, że do niego wróciłam, bo on jest też takim pewniakiem. Teraz, kiedy w ogóle mam już taką bardziej zimową cerę, czyli jestem teraz bledsza, sięgnęłam po 01, bo normalnie miałyśmy 001 chyba, tam był jakiś Porcelain czy Ivory, a to jest Nude Beige.
Okej, czyli będzie ładniej, jeszcze bardziej taki beżowy.
Tego... <clears throat> Tak. Tak, on nie jest taki bardzo jasny, nie jest taki ziemisty, tylko bardziej właśnie wpadający w lekko ciepłe tony, ale nie takie bardzo ciepłe, że nawet jak jesteście blade albo neutralne, o może bardziej neutralne, no w sumie to się nazywa, nie, nude beige, takie nazwałabym to neutral beige nawet, ale jest naprawdę fajny. To jest korektor, który bardzo ładnie się nakłada, bardzo ładnie kryje, nie robi też takiej skorupy i maski pod oczami, czy nigdy nie miałyśmy z Karolą problemu, że czułyśmy taką ciężkość pod oczami, bo korektory potrafią to robić niektóre, tym bardziej teraz te najbardziej modne, które są hardkorowe, takie jak Tarte czy Nabla, które są takie bardzo, bardzo mocne. I one czasami miały tendencję do wchodzenia mocno w zmarszczki, do obciążenia skóry. Ja też nie lubiłam ich demakijażować, chociaż no, lubię oczywiście ich krycie i są fajne na większe wyjścia, ale nie na co dzień. A ja na przykład na co dzień jednak mam dość mocne cienie pod oczami i ja bez nałożenia korektora czuję się bardzo choro i korektor nie jest taki must have, więc no to jest taki pewniaczek i wow. No i gąbeczka, słuchajcie, to jakby tak połączę sobie w pary. Już muszę koniecznie gąbeczki powymieniać, już wszystkie są raczej, no już po prostu zużyte, już nie do denka powinny trafić. I to jest marka Intervion. Nie jest mi znana, ale ta gąbeczka wygląda na taką, jak mam to powiedzieć?
Ona wygląda jak Real Techniques.
Tak, ale też podoba mi się jej porowatość, bo ja już mam mniej więcej oko, już tyle tych gąbeczek przetestowałyśmy, że ja już po spojrzeniu na gąbkę wiem, jaka to jest porowatość, jak bardzo będzie chłonęła wodę i to jest ta gąbka, która będzie bardziej z tych miękkich. I na tym mi zależało. Ja już unikam gąbek, które są takie typowo lateksowe, czyli po prostu obijające się, tak, klepanie dosłownie, jakbym po prostu ktoś mi obijał po twarzy, unikam.
Klepanie.
I ta totalnie jest w punkcik idealnie. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi w ogóle, jeżeli chodzi o wchłanialność produktu, ale była bardzo tania i na stronie Drogerii Jawa jest dużo gąbeczek do wyboru. Są te bardziej, mniej popularne. Ja wzięłam właśnie taką, chciałam coś nowego spróbować, nigdy się nie odważyłam, zawsze testowałam, nie? Zawsze używam te takie sprawdzone. I tutaj no to jest kolejna taka nowa marka na naszym kanale, więc jestem bardzo ciekawa i dajcie znać, bo ogólnie oni mają dużo różnych produktów w swoim, no, asortymencie, tak można powiedzieć. I też na Drogerii Jawa one są, więc dajcie znać, czy testowałyście, czy polecacie coś konkretnego, bo te ceny mnie tak naprawdę kuszą.
Są kuszące, a skoro pojawił się Affinitone i skoro jesteśmy przy klasykach korektorów,
Jaka to może być marka? Jaka to może być marka?
naprawdę, ja, to znaczy, wiecie, no jakbym normalnie zrobiła dzisiaj film markowy o Catrice, ale faktycznie jak zobaczyłam, że jest dostępny ten kamuflaż i to jeszcze w takiej odmienionej wersji czarno-fioletowej, To stwierdziłam, że wow, tego mi brakuje, bo jeżeli ja nakładam na co dzień właśnie sobie minerały, to robię to też delikatnie, zazwyczaj nie przesadzam z ich ilością, chociaż mają całkiem niezłe krycie i wolałabym miejsca, w których moje przebarwienia są bardziej widoczne, delikatnie właśnie przykryć najpierw tym korektorem, który jest naprawdę, on jest świetny, jeżeli chodzi o krycie, bo tutaj już naprawdę właśnie dosłownie ciapka, <laughs> tak to nazwę, wystarczy do tego, żeby przykryć bardziej widoczne przebarwienie, więc to mi tworzy takie po prostu idealne płótno pod właśnie minerały, a z drugiej strony świetnie współgra oczywiście ze wszystkimi nie korektorami, tylko podkładami płynnymi i jakby mam te rozróżnienie na korektor, który jest pod oczy, który jest zazwyczaj bardziej kremowy, który ma bardziej za zadanie rozświetlić, a korektor, który jest korektorem, który ma przykryć ewentualne przebarwienie na mojej buzi, bo nieraz zdarzało mi się, że jeżeli, no zazwyczaj jednak pod oczami nakładam nieco jaśniejszy produkt niż na całą twarz, bo właśnie zależy mi na tym rozjaśnieniu i potem jeżeli dodawałam taką ciapkę tego korektora gdzieś na twarzy, no to ten punkt też był delikatnie jaśniejszy, a dokładanie dużej ilości podkładu na dany obszar też zazwyczaj nie współgra, no bo może się utlenić i spowodować, że ten obszar będzie wyglądał na ciemniejszy, więc idealny w punkt, że tak powiem, jakby właśnie etapem w makijażu, w którym chcecie coś przykryć, jest taki korektor kamuflaż, który oczywiście pod oczy absolutnie moim zdaniem się nie sprawdzi, bo no nie jest tak ruchomy.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czarna. Mhm. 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 Nie, nie.
On ma za zadanie być takim cementem, ale za to cementem, który jest tani, a tak skuteczny, no po ilu latach my do niego wróciłyśmy i ile opakowań obie zużyłyśmy?
Skorupa, no tak. O matko, denek było masa.
Naprawdę masa.
<laughs> Marka Lamel, też totalnie nowa. U mnie to chyba też nigdy nie używałaś, ale ja, ojej, ostatnio bardzo się zakochałam w kremowym konturowaniu.
Też nie znam.
Już jakiś czas temu Wam mówiłam, że i z tych wyższych półek, i z tańszych miałam ochotę potestować. I słuchajcie, ja mam go teraz na policzkach w ogóle.
Śliczny.
I to jest, tak.
Taki bardzo dziewczęcy, ale z drugiej strony, wiesz, który on mi przypomina? Vintage Rose to chyba był właśnie z Annabelle, który mega uważałyśmy, że jest taki, no taki kolor luksusu trochę.
No trochę tak, tak, jest taki elegancki.
No. Ta właśnie elegancja.
Tak, był jeszcze jeden odcień, ja wzięłam Tea Rose 401, ale pogooglowałam trochę sobie, popatrzyłam na test, jak to wygląda, no i ten odcień jest naprawdę świetny i to, co mi się podoba, w ogóle to też, on jest najdroższym moim produktem dzisiaj z wszystkich, bo on tam pod 30 zł, ale jest bardzo wydajny. Bardzo mi się podoba to, że on po pierwsze jest bardzo taki, on nie jest tych takich ultra kremowych, takich tłustych, o, jest bardzo, przejdź sobie teraz po tym.
Ale w ogóle wygląda prześlicznie.
Od razu jakby tak pozwala na jeszcze pracę nad nim, możesz go porozcierać i gąbką, i palcami, i pędzelkiem, bo już próbowałam, ale robi taki właśnie fajny rumień. Nawet tutaj na ręce wygląda, jak miała taki rumień, charakteryzację, ale jest takim rumieńcem, takim ładnym, takim, on bardzo ładnie się stapia z podkładem. Nie waży się.
Jest taki troszeczkę półtransparentny, tak bym to nazwała, że to nie jest takie krycie, jakbyście podkład nałożyły w tym kolorze, tylko bardzo ładnie zostawia taką poświatę, fajnie odbija światło. No, jest naprawdę rewelacyjny i w ogóle mam wrażenie, że to mi starczy na tak długo, jest tak wydajnym produktem. Wiadomo, kremowe produkty ogólnie są super wydajne, a tym bardziej ten. Jestem zachwycona i jeszcze właśnie ten drugi kolor też mi tak, ten drugi był taki niby bardziej brzoskwiniowy, ale ja brzoskwiniowych mam bardzo dużo odcieni różu i stwierdziłam, nie, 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 chcę na tę zimę coś takiego właśnie eleganckiego, jak to Karla ładnie zauważyła.
Ale on też jest taki zimowy.
No, nie jest.
Pasuje teraz jeszcze bardziej.
Tak, taki trochę chłodu ma w sobie, ma takiego pigmentu lekko niebieskiego, ale nie takiego, wiecie, no jest po prostu ładnie wygląda. Mam wrażenie, że będzie pasował do karnacji słowiańskich właśnie, takich lekko bledszych, nie zrobi Wam takich polików bardzo kawaii, bo to też nie o to chodzi, żeby to tak mocno się wyróżniało, tylko tak zdrowiej skóra wygląda, jakby delikatnie podszczypana mrozem, coś takiego.
Ale w ogóle ma przepiękne opakowanie.
No tak, bo jest świetny, naprawdę, no mówię Wam, dzisiaj to jest takie tyle zaskoczeń, bo ja nie pokładałam jakichś wielkich nadziei, tak wiecie, w ten róż.
I super wygodne do kosmetyczki, wow.
Stwierdziłam, po prostu spróbuję, przetestuję, najwyżej Wam powiem, że nie, ale no jest świetny i w ogóle jak on szybko zastyga i zobacz, nie masz nic, nie brudzi.
No nie, naprawdę, tym mnie zainteresowałaś bardzo.
Nice.
Bardzo, bardzo.
<laughs> Bardzo.
A u mnie kolejny powrót i marka Nature Queen, która przez no, całkiem spory czas królowała u mnie. Miałam od nich i olejki, o których za chwilę miałam piankę, miałam hydrolat, miałam balsam do ciała.
O matko, Boże. Piankę do mycia twarzy, balsam. No przecież to najwspaniały balsam od nich jest.
Balsam bambusowy.
Tak! O, teraz ja sama mam ochotę.
Teraz dokładnie też myślałam, why? No dobrze, no nie zamówiłam go, ale swoją drogą teraz cały czas staram się jakby wrócić z moimi włosami do formy, bo faktycznie nie wiem.
Balsam, nie masło, nie?
Albo są lekko <laughs> przeproteinowane, albo są po prostu przesuszone, bo jednak ta zmiana pór roku zawsze wpływa na nie negatywnie, ale mocniej walczę z tym, żeby po prostu no, dać im nieco więcej mojej opieki i wróciłam po prostu do olejowania, które ja lubię, które na moich włosach się sprawdzało, i olej z pestek malin, który jest bardzo uniwersalny, który pasuje do teoretycznie właśnie też mojej porowatości włosów, które są średnio porowate.
Mhm.
I powiem Wam, że wygodna opcja pod tytułem pompeczka przy olejach to jest coś, co ja szanuję na maksa, bo bardzo często są w pipetkach i to jest po prostu, ja już wiem, że wszystko będę miała w tym oleju, a tutaj bardzo łatwa forma aplikacji. No ale taki olej oczywiście jest też bardzo uniwersalnym kosmetykiem, bo znam dziewczyny, które na tym po prostu demakijażują, że to jest ten pierwszy etap oleju przy demakijażu, więc możecie używać tego produktu na wiele sposobów. Może to być też po prostu olejek, który będzie nawilżał Wasze ciało. Możecie kilka kropel dać sobie do wanny, żeby po prostu z wanny wyjść już delikatnie naoliwionym.
A czy olej z pestek malin nie jest naturalną ochroną przeciwsłoneczną?
Dokładnie tak, bardzo, dokładnie tak. <clears throat> Czyli on tak naprawdę może być też nakładany na twarz.
Chciałam się podpytać.
Może podejrzewam, Bo niestety tego wciąż nie robię, ale do masowania twarzy. Myślę, że taki olejek też mógłby się sprawdzić. Oczywiście zaznaczając, że Wasza cera nie jest wrażliwa, uczulona, bla, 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 ale no naprawdę też produkt, który będzie ze mną na bardzo, bardzo, bardzo długo, bo po prostu te oleje i olejowe konsystencje są bardzo wydajne, nawet jeżeli nakładamy je właśnie czy na włosy, czy na ciało, czy na twarz, a nie są drogie. No i sam fakt tego, że oczywiście no Nature Queen sprawdzona marka, plus jakby skład, który jest no naprawdę w 100% naturalny.
Moje paznokcie dzisiaj jakby nie są do <laughs> pokazania, gdyż są w bardzo opłakanym stanie. Ale ja ogólnie wciąż hybrydy robię sobie sama w domu i no już zużywam już powoli swoje, że tak powiem, zapasy, bo miałam dość sporo lakierów, ale no chcąc nie chcąc to już się zużywa, po lecie tym bardziej. No i tak, po pierwsze, ja markę High Hybrid, bo to chyba tak się odczytuje.
Tak, bardzo obie polubiłyśmy. Ja też swego czasu jak jeszcze robiłam, bo teraz nie robię.
Tak, uwielbiam. Tak, bo ty masz to szczęście, że masz tak, kogoś, kto Ci pomaga w tym.
Już.
No to jest marka, którą uwielbiamy. To jest marka, która mnie nie uczula, nie mam problemów z tym, że ona za szybko się schodzi, nie odpryskuje, nie ma jakichś, chyba że naprawdę hardkorowo traktuje, ale to wiecie, remont, jakieś takie rzeczy, no to ja, u mnie nie ma mocnych. Nie miałam jeszcze nawet robionych u kosmetyczki manikiurzystki. Paznokcie też takie rzeczy, po prostu u mnie nie ma szans. Nie wiem, o co chodzi, ja po prostu chyba jestem taka niedelikatna i nie dbam tak bardzo o swoje dłonie, jak powinnam. Ale postawiłam oczywiście na bazę i na top. I top ten No Wipe, bo po prostu mi się bardzo to podoba, że nie muszę później jeszcze go przecierać tym specjalnym preparatem, który będzie nie odtłuszczał, tylko nie będą się po prostu lepić, o to mi chodzi.
Mhm.
Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale to już, to są moje, jakby mój trzeci zestaw już taki, czyli już dwa takie zużyłam na przestrzeni paru lat. One starczyły na bardzo długo, uwielbiam je, idealny pędzelek, wszystko super. I w ogóle High Hybrid też wypadają dość tanio na tle innych lakierów, nawet jakiś tam Golden Rose, nie? Jakieś takie, że są naprawdę cool.
Okej.
No i ja postawiłam na kolor, który też już zużyłam i go bardzo lubię. To jest taki jasny róż 216. On ogólnie tutaj tak nie wygląda. On jest taki, znaczy on też się trochę utlenia, ale on jest taki naturalny, różowy.
Mhm.
Ja lubię takie, no na co dzień po prostu noszę beże i róże. Bo ci tak bardzo źle moje paznokcie wyglądają, że aż wstyd, tylko Korda to widzi, więc wy nie widzicie.
Nie, no właśnie, wy nie widzicie.
Więc no stwierdziłam, że do niego po prostu wrócę. I w ogóle, i właśnie tutaj gratis dostałam. Dostałam gratis i to też jest super. W ogóle takie, wiecie, kompletnie się nie spodziewałam i w ogóle jaki kolor. Casual Blue. I no właśnie tak pomyślałam, że do wzorków, ale czy to nie jest kolor w ogóle twojej teraz bluzy?
Do robienia kropeczek, do wzorku.
Czy to nie jesteś ty?
No, no.
Hello!
Hello.
Więc no tak mi to stwierdziłam, że może spróbuję, że takim akcentem, bo nie wiem, czy całe niebieskie, bo bym się tak nie czuła. Nie jestem z tych takich odważnych osób, bo mam wrażenie, że nie, jeszcze na takich kolorach też bardziej widać odprysk.
To raz, a dwa, że one już bardzo definiują Twój strój.
Tak.
No nie do wszystkiego pasują.
Your style. Tak, dokładnie, więc myślę, że takie zdobienia jak najbardziej. Więc no ja tę markę bardzo polecam, jest dostępna w drogerii Jawa, jest fajnie, jest miło, jest wszystko git.
I chciałam po rapersku. Nie wiem, czy wyszło, chyba nie.
To ja zakończę właśnie takim małym domowym spa.
To widać przez to?
Tak, jest.
Tak, ale to...
No dobra, to ja zacznę w sumie od tego, co ja mam w dłoniach, zanim mi Ty ukradłaś tamto.
Przepraszam.
Czyli coś, co w sumie podpatrzyłam u Ciebie, ale ja wiem, że o regularność u mnie w takich tego typu rzeczach też raczej nie ma co szukać regularności i konsekwencji, bo Ty miałaś właśnie takie opakowanie z którejś marki, z Heimish, gdzie miałaś tych płatków bardzo dużo.
Boże. Hejmisz.
Ja postanowiłam, że zaopatrzę się po prostu w takie dwa, <laughs> czyli na jeden raz, żeby je ogólnie przetestować, ale też w momencie, kiedy będę czuła, że naprawdę na przykład, nie wiem, była kiepska noc, albo o, Hammer przyszedł do nas.
Hamerku, nie, nie będziesz nam tu sapusią.
Paznokci widać? Nie widać.
Będziesz nam sapusiał, wiesz, dzióbek.
Mówiłam o tym, że będę trzymała je na jakiś, że tak powiem, specjalną okazję, w której poczuję, że taką potrzebę, żeby coś pod te oczy nałożyć, albo przed jakimś wyjściem, żeby na przykład zanim zrobię makijaż, żeby lepiej ta skóra była nawilżona i po prostu lepiej trzymał się korektor. Nie wiem, ale dawno nie miałam i to jest w ogóle Pure Derm, tak bym to Skin Solutions przeczytała, no i one są typowo właśnie różanymi płatkami pod oczy.
W ogóle takie ładne, bo one mają taką, no wiesz co chodzi, inaczej wyglądają.
Tak, strukturę niż tamte.
Inaczej wyglądają niż jeszcze, proszę bardzo, daję Ci.
A stwierdziłam też, że no ogólnie wiadomo, że jesień, zima sprzyja domowym spa, położenie się w wannie, jakaś maseczka, a dawno nie miałam maseczki w płachcie i jakoś tak zatęskniłam. No i oczywiście właśnie tutaj w ogóle jeszcze te opakowania tych maseczek zawsze mnie jakby przyciągają, plus to, że jest z borówką, która ma za zadanie mocno nawilżyć, więc mi na tym nawilżeniu teraz najbardziej zależy. To jest w ogóle marka koreańska, ale nazwa Eunu.
Euniul. Euniul.
Ekstrakt z jagód, o właśnie, czyli tutaj jakby jagody, nie, no myślałam, że bardziej blueberry to że borówka, ale może bardziej faktycznie jagoda.
Euniul.
Jest malina, jest róża, jest peonia, to ma właśnie nawilżyć i uelastycznić. Can't wait, żeby właśnie sobie taką maskę użyć, ale tym filmem też chciałam Wam przypomnieć o tym, że to jest świetne rozwiązanie, że czasem nawet łatwiejsze niż kupowanie dużej tuby maski kremowej, której prawdopodobnie możecie nie zużyć. Tutaj kupujecie nawet 3-4 maski z różnymi, jakby z różnym zastosowaniem, w sensie z różnym efektem, który chcecie osiągnąć, czy nawilżenie, czy oczyszczenie, i zawsze takie coś w zapasie gdzieś tam macie, a maska w płachcie to jest super ulga. O tym już mówiłyśmy wielokrotnie. Zapomniałam! Widzisz, zlał się ze stolikiem, oczywiście. Zamówiłam jeszcze grzebień, bo faktycznie jakby kontynuując te, jest bardzo ładny, jest czarny, nazywa się Good Hair Day.
A w ogóle jaki on jest ładny.
Nie sądzę, ale faktycznie
Przecież twoje włosy pięknie wyglądają.
no są ważne, ale teraz po prostu je wystylizowałam, ale taka jest prawda, że na co dzień teraz mega borykam się z tym ich suchością I ten grzebień wzięłam stricte pod nakładanie masek, bo teraz zdecydowanie częściej to robię.
Naprawdę dobrze. Ja nie wiem. Super.
Na osuszone włosy nakładam maskę, no i właśnie wczesywanie takim grzebieniem, który ma dość grubo rozstawione ząbki, wpływa, że po prostu ta maska jest jeszcze lepiej rozprowadzona na tych włosach.
Mhm.
Potem jak już spłukuję, to tak naprawdę nie muszę martwić się o rozczesywanie tych włosów, więc super taka opcja mi się sprawdza, polecam.
Mhm.
Chociaż wiadomo, że dla osób, które włosy mają grubsze, to może być po prostu grzebień jakby do rozczesywania loków, czy do rozczesywania właśnie takich bardziej kołtunów, żeby to było takie pierwsze rozczesywanie, wiecie o co chodzi, że od dołu, żeby starannie włosy rozczesać.
W ogóle on do rozczesywania loków po prostownicy. Petarda. Tak, tak. Na mokro.
Super sprawa, nie elektryzują się właśnie mocno od tego włosy, a jest też taki dość porządny, mimo że to po prostu grzebień, ale faktycznie prawie bym o nim zapomniała przez to, że zlał się ze stolikiem.
Ładne. Świetnie. Zachęcam do życia.
<laughs> I teraz już naprawdę koniec. Także koniecznie zerknijcie do opisu po wszystkie potrzebne informacje związane właśnie z drogerią Jawa, z zakupami, które możecie tam zrobić i oczywiście z kodem rabatowym.
Bo znaczy ogólnie to jest tak, bo ta strona ogólnie jest bardzo czytelna, tylko to też tak damy Wam znać, że fajnie się, dokładnie, jest taka przejrzysta, nie ma naćkanych tych rzeczy, bo czasami niektóre drogerie mają tak bardzo dużo, wiecie, różnych banerów, a tam jest tak ładnie, jakoś tak się czułam, że wszystko mogłam naprawdę na spokojnie przejrzeć i nie czułam się atakowana reklamami.
Tak, fajnie się tam poszukuje.
To tylko chciałam podkreślić, bo to jest fajne.
Dokładnie. Więc koniecznie zerknijcie, może tam też znajdziecie właśnie gotowe propozycje na prezenty, bo jednak zaczynamy powoli o tym temacie mówić często i dużo, <laughs> ale tak jest, taki czas i taka, no ja też.
Ja go lubię!
I tyle, nie przedłużam. Instagram, komentarze, lajki, subskrypcja, będzie nam super miło i do zobaczenia w kolejnym filmie.